I właśnie na ten moment pracowałem cały weekend. Moi drodzy, dzisiaj w odcinku otwieramy paczki za Mistrzostwa F U T. Poszło mi ostatnio całkiem nieźle, udało się wygrać dwadzieścia pięć spotkań, co dało mi golda jedynkę. I co za to dostanę? Przekonajmy się. Chociaż tak naprawdę ja już wiem, co tam będzie. A więc moi drodzy, tak jest, Liga Weekendowa Mistrzostwa F U T Gold jeden ukończone. Zgadzałoby się. Liga Weekendowa ten, gratulujemy, oto twoje nagrody za Ligę Weekendową, dwie duże paczki rzadkich zawodników i pięćdziesiąt tysięcy monet. I to są dwie paczki za sto tysięcy. Oczywiście z automatu też zostałem zakwalifikowany, bo miałem golda do następnego, do następnej ligi weekendowej i słuchajcie, będziemy grali ligę weekendową razem z Devem i Nexiomem na live charytatywnym, o którym teraz w tym momencie wam przypominam. Zaczynamy jutro w piątek od dziesiątej i gramy siedemdziesiąt dwie godziny razem z całą ekipą Fantasy do poniedziałku dziesiątej rano. Zbieramy na fajne cele szczytne, no i miejmy nadzieję, że uda się po raz kolejny pobić rekord, tak jak w poprzednich dwóch edycjach. No ale teraz zajmijmy się tym, co najważniejsze w dzisiejszym odcinku. Pierwszy otworzymy sobie paczki. Mam nadzieję, że poekscytujemy się troszeczkę, a następnie pokażę wam, jakim składem zagramy ligę weekendową. No to co? Nie przedłużajmy. Pierwsza paczka. Czy będzie walkout? Jeden walkout i będę zadowolony, bo w-, tak, tak jestem szczęśliwy. Nie ma walkoutu. No to wspaniale. To co tu będzie? Co tu będzie? Środkowa obrona Manolas. A tak, toż tak szybko dość poszło. A razem z Krychowiakiem na przodzie Manolas, Krychowiak, Schneiderlin, Schneider oczywiście, Bellarabi, Show, Zuma, no i w sumie, w sumie to nie będę narzekał, bo dostałem tą paczkę za to, że grałem mecze w FIFA, więc to jest tak naprawdę za darmo, ale widywałem lepsze paczki za sto tysięcy. No trudno, może ta kolejna. Uff. No dobrze. Pierwsza paczka słaba, a druga paczka jaka będzie? Czy będzie walkout, czy nie? trzy, dwa, jeden i... Nie ma walkout. Nie ma. Nie wierzę w to. No życie sobie ze mnie kpi w tym momencie, ponieważ za Golda jeden otrzymałem Alonso, Hovedesa, Mertesackera, Khedirę, Savicza, Zabaletę, demony prędkości. I ani jednego zawodnika tutaj nie ma, który jest więcej warty niż dwa tysiące monet. No troszkę szkoda po prostu, troszkę szkoda. Obiecałem wam też, że pokażę, jak będzie wyglądał mój skład na te mistrzostwa weekendowe F U T, które będziemy grali razem z chłopakami. E, bardzo podobny skład do tego, co miałem ostatnio. Butland, Smalling i Walker zostali, tak samo jak Tolisso, Kante, Lacazette oraz Griezmann. Jakie są wymagania, bo to też jest bardzo, bardzo istotne. E, ważne jest, żeby mieć trzy maksymalnie narodowości. U mnie to jest oczywiście Anglia, Francja i Hiszpania. E, co się zmieniło? To to, że Isco oraz Morata wchodzą do składu, ale Morata będzie za każdym razem zmieniany na wejściu za Suareza, bo Suarezem gra mi się po prostu świetnie.
No i co? I reszta się nie zmienia. Zastanawiam się, kogo by zmieniać za Isco. E, tutaj możecie mi troszeczkę podpowiedzieć, kogo by tutaj można wrzucić. Chyba że Isco będzie świetnie sobie radził, no to on może zostać. No i jeszcze na poprzednich mistrzostwach F U T miałem tutaj Bajego zamiast Kościelnego, także mam nadzieję, że nie będę tego żałował. E, Kościelny, Smalling wydają się świetni, obaj kotwica na nich, jeżeli chodzi o e, chemistry style, czyli oczywiście o... Oczywiście chodzi o styl gry, wyleciało mi to zupełnie. No i tym będziemy sobie grali. No i moi drodzy, w sumie to by było na tyle. Chciałem wam dzisiaj pokazać właśnie moje nagrody, czyli dwie paczki za sto tysięcy, które, nie czarujmy się, były na maksa do bani. E, oraz mój skład, jakim będziemy grali. Przypominam, od dziesiątej w piątek do dziesiątej w sobotę u mnie stream na, na Hitboxie i razem ze mną będzie oczywiście Dev wraz z Nexiomem, a następnie Ulacha i Wibe będzie od dziesiątej w sobotę do dziesiątej w niedzielę, a potem Koza z Kamykiem zamkną to wszystko od dziesiątej w niedzielę do dziesiątej w poniedziałek. I miejmy nadzieję, że przez te siedemdziesiąt dwie godziny razem z nami będziemy się, będziecie się świetnie bawić. No to co, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Ja się z wami żegnam i na razie.